Sezon trzeci Powstania Smoków. Premierę ma już za tydzień. Sezon zapowiada się genialnie i może przebić naprawdę wiele sezonów. Dziś sobie podsumujemy najważniejsze rzeczy i pospekulujemy, a więc zapraszam was już do filmu. Zacznę od tematu Jaya. Jay w sezonie trzecim Powstania Smoków będzie czymś na rodzaj samotnego protagonisty. Będzie dostawał zlecenia za pieniądze i będzie eliminował lub krzywdził wskazane cele. Coś jak z klipem z Beatrix, która zleciła mu zaatakowanie Lorda Rasa, co zakładam, że zrobi z dużą przyjemnością, bo jednak on go skrzywdził. Pomógł mu niby po fuzji, ale przy pierwszej lepszej walce go odrzucił podczas turnieju źródeł i odesłał do domu, co zapewne nie spodobało się za bardzo Jayowi. Arin będzie trzymał całe pierwsze odcinki z Rasem, a pod koniec pierwszej części przyłączy się do nich nawet Sora. To mnie osobiście najbardziej zaskoczyło chyba, że takie coś się wydarzy. Może Sora już nie wytrzyma presji, nie da rady być bez Arina w zespole. Zobaczy, że Ras nie jest wcale taki zły, jak się wydawał i dołączy do nich lub wiązać będzie się to ze stratą Lloyda, o czym będzie później. Zane i Pixal. Zane kompletnie zmienia swój strój i wygląd podczas odcinków. Szczerze nawet nie wiem, czy on nie został zniszczony, a Pixal go nie odbudowała, bo wygląda teraz na jakąś potężną machinę. Potężną, śmieszną machinę XD. A co do Pixal, no właśnie, jej powrót. Zostanie raczej uwolniona z tej kapsuły, co już widzieliśmy ją dawno temu na którymś z pierwszych zwiastunów, zapewne który już omawiałem tutaj na kanale. Zakazana piątka i Kiełogrzmot. Kiełogrzmot wygląda na mistrza piątki i zapewne nim jest. Podczas tego, gdy jest uwięziony na tych łańcuchach, do których są potrzebne pryzmatyczne ostrze, to wydaje się w miarę przyjazny dla piątki, co sądzę, że później tak już nie będzie. Wydaje mi się, że jak już zostanie uwolniony, to wypnie się na zakazanych, jakkolwiek to nie brzmi. Jak nie teraz w pierwszej części sezonu, to na bank w drugiej. Zakazani nie staną się dobrzy, ale być może będą mieli wspólnego wroga z ninja, więc no, ciekawie się zapowiada. Koniec Lloyda. W finałowym odcinku Lloyd zostaje bez duszy, ale co to może oznaczać? Czy to jest jego kompletny koniec, czy może zniknie na drugą część sezonu jak Kai w sezonie drugim? Myślę, że nie zakończy się jego rola i ogólnie nie odejdzie, a raczej jak wspomniałem przed chwilą, zniknie na jakiś czas. I może w drugiej części sezonu zobaczymy, jak wewnątrz siebie będzie jakby w myślach lub będzie krążył między krainami lub też ewentualnie będzie gdzieś właśnie pomiędzy nimi. Trzeci sezon zapowiada się cudownie, nic tylko czekać, bo to już ostatni tydzień został, a u was jak nastawienie? Dajcie znać tam na dole w sekcji komentarzy, a to wszystko ode mnie na dziś. Pozostawcie coś po sobie, do usłyszenia już niebawem i hej!